Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. <clears throat> Ja to, ja to dzisiaj miałem takie emocje, byłem w takiej grupie i tam, tam jedna osoba przytoczyła taki fragment, że tam um, mówiła do, do, do swojego dziecka, nie, że to, co ja mówię, masz trzy prawdy, to, co ja mówię, to, to jest święte, że zawsze mam rację i tak dalej, i tak dalej. I mnie, ja w pewnym momencie dostałem szału, nie? I mówię, kurczę blade. Mówię, jesteśmy w domu wariatów, nie? I, i, i taka babka wychowuje dziecko, nie? I to dziecko będzie wariatem. No jeśli taki głupol pierdzieli, tak, ja mam zawsze rację, bo jestem twoją matką, nie? I, i od razu mi to wyjechało na ten, bo, bo, bo moja matka była psychicznie chora, nie? Leczyła się, była kilka razy zamykana. No i, no i była aktorką, nie? No i kiedyś to, to, kiedyś to było takie, no tam w środowisku aktorskim to jeszcze było przyjęte, bo tam Szajna, tam inni e, chorowali ciężko, ale ten, ale już tak ogólnie nam się gdzieś przyznać, że człowiek się leczy, no to już jest ten. No ja, jak, jak trafiłem do tej wspólnoty, jak, jak się dowiedziałem, to jeszcze chyba było, się leczyło w poradniach zdrowia psychicznego, nie? I, i, i mnie to pasowało, bo, bo ja do tej pory uważam, że jestem chory psychicznie. Wiecie, ja się dzisiaj nie mogłem na tej grupie powstrzymać, żeby, żeby tej babce nie odpalić. Mówię, jakim ty jesteś autorytetem? Przecież jesteś debilem, jesteś, le, jesteś w poradni zdrowia psychicznego, nie? A nie w jak, na jakimś uniwersytecie czy, czy tam gdzieś. To, to, to jak ty możesz powiedzieć do dziecka, że ty jesteś autorytetem, nieomylna i, i, i tak dalej, nie? No i słuchajcie, i, i, <laughs> jakoś tak wyszło, że się nie odezwałem. Ten, tam dzięki jakiejś tam, nie wiem, sile wyższej, bo tam no, nawywijał, nie? <laughs> A mam, a mam taką grupę prowadzić właśnie. I, i to było, i, a temat był o tym, żeby nie osądzać, a ja mówię, osądzać jak osądzać, ale się powstrzymać, kurczę. I, i słuchajcie, jak teraz miałem, miałem o tym mówić, właśnie o tych emocjach, to mówię, ja pierdzielę, tak naprawdę już o tym zapomniałem.
Przeszło mi. Tak naprawdę to, to nie było takie ważne, nie? Ale wtedy, w tym danym momencie, to było strasznie ważne, nie? Ja pamiętam, dojechałem do domu i porozmawiałem, porozmawiałem ze swoją partnerką i jakoś mi to tak zeszło, nie? Czyli to, co, to, co dziewięćdziesiąt lat temu stwierdzili dwóch alkoholików, nie? Że przez sześć godzin, jak rozmawiali, nie napili się ani jeden, ani drugi, nie mieli ochoty się napić. I, i, i że to pomaga, nie? I że wyznawanie swoich, swoich jakichś tych braków, swoich przywar pomaga. Ja pamiętam, jak ja z Felkiem jeszcze mieszkałem na Mokotowie i, i, i Felek mówi, ty, ty chodzisz do tej, tam to jeszcze nie była karczma słupska, tam róg Malczewskiego, mówi, chodzisz tam do tej knajpy, mówi, no to zawsze chodziłeś pijany, to zawsze się wygadałeś. Nie, to inaczej się nazywało, inaczej. To później Słupska, ale przedtem było jakoś inaczej chyba. Nie, nie, róg, róg Puławskiej i Malczewskiego. I ten, i, i słuchajcie, i, ja, i on mówi, widzisz, chodzisz do knajpy i gadasz, nie? Gadasz się, wygadujesz i tak dalej. A tutaj meeting to jest to, jest to samo, tylko trzeba o jednym pamiętać. <laughs> Bo w knajpie nieraz dochodziło do bujek, jak ktoś mówił, jaki on jest wspaniały, jaki tego, co on nie miał, co nie tego, drugiego to denerwowało. I tutaj też byśmy sobie skoczyli do ryja, gdyby każdy za, za, zaczął mówić, jaki to jest wspaniały, jaki mądry yy, i tak dalej. Ale ponieważ mówimy o swoich brakach i o swoich wadach, znaczy nie, nie wszyscy, bo, no bo nieraz ktoś ma taki okres, że wszyscy go w dupę kopią, to chociaż na meetingu chce się czymś pochwalić. I ja też miałem taki okres, nie? Mówiłem, aj, aj, oj, aj, <laughs> jestem wspaniały, ale no, no teraz mi to przeszło, nie? I dzięki temu właśnie, że, że, że mówię o tych swoich niedostatkach albo słyszę kogoś, to jestem w stanie wytrzymać tutaj, nie? I to, i to okazuje się najlepiej działa na te emocje, nie? Na te moje stany, żebym ja z kimś porozmawiał. Nie? Wiesz, taka prosta rzecz, że za co się płaci terapeucie? Za to, że on cię wysłucha i cię nie ocenia, nie leczy cię, nie mówi ci, nie? Co masz zrobić, tego, jakieś rzeczy, to po prostu siedzi i słucha, nie? I się płaci po pięćset złotych za godzinę, nie? Za wysłuchanie.
No i tak samo by, było ze mną. Dzisiaj zobaczyłem, że mnie najbardziej, żeby wyrzucić z siebie, że te moje przemyślenie, ja nie wiem, czy to jest dobre, ale, ale uważam, że tam powinien ktoś tam zareagować, zwłaszcza, że, zwłaszcza, że tam byli psycholodzy i byli superwizorzy, nie, tych, tych psychologów. Nie? Ktoś powinien powiedzieć tej kobiecie, tej kobiecie, tak jak mi kiedyś powiedział Woronowicz, nie? Pamiętam prawie trzydzieści lat temu. On mówi, panie Wiesławie, wie pan, gdzie jesteśmy? Ja mówię, no gdzie? On mówi, w Instytucie Psychiatrii i Neurologii. I notabene pan jest tu pacjentem, nie? A ja jestem lekarzem. I ten, a ja mówiłem właśnie o zmienianiu <laughs> świata. Miałem pomysły, które zresztą później wprowadziłem w życie. Zrobiłem koncert w sali kongresowej i się świetnie bawił razem z Wiktorem zresztą Woron. Ale no i jak teraz, teraz o tym mówię, to słuchajcie, mówię, no, no i co, co z tego, nie? No i co z tego? No ktoś tam myśli, ta kobieta no młodsza ode mnie, no ja, nie, mnie się też wydawało kiedyś. Ja pamiętam, jak ja wróciłem ze Stanów, <laughs> mnie amerykańskie A A zaprosiło za to, co ja zrobiłem w Polsce, to, to mi się wydawało, mówię, już nie będę <laughs> nikogo słuchał, nic nie będę czytał, niczego się nie będę uczył, bo ja już wszystko wiem po prostu. Nie? Nic nie jestem w stanie już ten. Teraz mam zupełnie inne podejście, że do końca życia się będę uczył. Nie? I głupi umrę po prostu. Nie? Bo, bo i tak im więcej wiem, tym mniej wiem. Nie wiem, to jest jakaś paranoja. Im więcej otwieram, wchodzę w, w te swoje zakamarki, poznaję siebie, tym, tym bardziej nieraz staję i mówię, kurczę, bo ja już myślałem, że otworzę te drzwi, to już będzie koniec, a tam następne się otwierają. I dalej, i dalej, i dalej, i dalej. Tym niemniej właśnie jeśli tu jest ten temat tych emocji, to, to dla mnie najprostsze to jest właśnie to, to jest zadzwonienie, porozmawianie z kimś w realu nieraz. To jest, to jest najlepsze. Telefon jest dobry, ale no, nie, to, no, są lepsze rzeczy, właśnie coś takie jak meeting, jak, jak ro, rozmowa face to face i to jest, i, i to jest ten.
Także no ja się tego trzymam. No i jakoś udaje mi się nieraz właśnie. Chociaż gdybym dzisiaj sobie powiedział, wytrzymaj, wyjdziesz zaraz z, tej, z tych zajęć i porozmawiasz z kimś. I, i to ci przejdzie, nie? Ale co? No i dobrze, no i, no i ważne, że bo jakbym się odezwał, to może bym tam nawywijał. Że dziękuję, że mogłem tu przyjść. Dziękuję bardzo.